Królowej nam Chryste, dzień dobry Państwu. Z tej strony Damian Danielak, obywatelenieba.pl. Dzisiaj poruszę taki kontrowersyjny, tajemniczy przypadek niemieckiej dziewczyny Anneliese Michel. Na moim portalu obywatelenieba.pl napisałem już dawno temu artykuł dotyczący jej opętania, jej przypadku. Cieszy on się dość sporą popularnością. Niemniej też postanowiłem na YouTubie powiedzieć, co sądzę o jej przypadku. Ale przejdźmy do rzeczy. Myślę, że temat wywoła sporo emocji, zapytań, uwag, więc zachęcam Was do komentowania. Możecie też przy okazji zostawiać kciuki w górę. Możecie również film udostępniać, subskrybować kanał, ale zaczynajmy. Anneliese Michel była niemiecką katoliczką, niemiecką dziewczyną, która wierzyła w Boga, praktykowała swoją wiarę, chciała zostać nawet katechetką, miała również chłopaka, z którym wiązała różne, różne nadzieje. I w pewnym momencie swego życia była opętana i z czasem zmarła. Na podstawie jej historii nakręcono również horror egzorcyzmy Emily Rose, który jej przypadek nagłośnił. Ja tutaj, mówiąc o Anneliese, nie będę mówił, jak przebiegało to opętanie. Myślę, że ten temat jest w wielu artykułach, w wielu filmach bardzo szczegółowo poruszony. Ja bardziej chciałbym się skupić na przyczynach opętania, bo od jej matki można się dowiedzieć, że miała się jej objawić Maria i miała jej złożyć propozycję, by Anneliese wzięła na siebie cierpienia za grzechy innych ludzi, by ratować ich przed piekłem. To jest bardzo ważna informacja. A druga również ważna informacja była taka, że z czasem Anneliese miała być uwolniona i demony miały być wypędzone. I tutaj otrzymała czas do namysłu, 3 dni. Ostatecznie zgodziła się na to. No i była opętana przez różne demony, które tam miały podać swoje imię.
Cierpiała wskutek tego, nie mogła normalnie funkcjonować, ale wróćmy do wypowiedzi istoty, która przedstawiła się jej jako Maryja, gdzie sama Anneliese uważała ją za Maryję. Ja tutaj celowo tak mówię, celowo używam takich określeń, bo to nie Maryja się jej objawiła. Dlaczego tak uważam? Po pierwsze, na jakiej podstawie Anneliese czy jakikolwiek człowiek może cierpieć za grzechy innych ludzi, by ratować ich przed piekłem? Przecież Jezus Chrystus raz na zawsze cierpiał na krzyżu za moje grzechy, za twoje grzechy, za grzechy nas wszystkich i ludzie mogą skorzystać z łaski, by być zbawionymi. I ofiary Jezusa Chrystusa nie można w żaden sposób polepszyć. Jest to bluźnierstwo, jeśli ktoś uważa, że tą ofiarę można polepszyć. Zjawa, która się jej objawiła, powiedziała jej: słuchaj, polepszysz ofiarę Jezusa. Co prawda nie dosłownie, ale o to chodziło. I Anneliese została tutaj zwiedziona i miała tutaj dobre intencje. Miała ratować duszę innych ludzi przed piekłem. Niemniej był to absurd i w ten sposób weszła w konszachty z demonami. Otwarła się na działanie demoniczne, wskutek którego poważnie cierpiała. Po drugie, wiecie, jak czytam Biblię, chociaż o Maryi nie jest tam zbyt dużo, to ja w jej postaci widzę taką pokorną, bogobojną Żydówkę. A tutaj, w przypadku Anneliese, widzę istotę, która ją oszukała, która ją okłamała, bo miała wypędzić te demony, do czego nie doszło. I pytanie, czy Maryja, jaką znamy z kart Biblii, mogłaby tak postąpić? Myślę, że nie. Myślę, że na pewno biblijna Maryja by nie okłamała człowieka, nie zwiodłaby go i sądzę też, że nie zesłałaby też na drugiego człowieka cierpienia. Zatem na tej podstawie uważam, że był to szatan.
Co więcej, możemy się dowiedzieć od księży, że jak przeprowadzali ten egzorcyzm, to też bardzo często wzywano właśnie imienia Maryi, śpiewano pieśni maryjne. Słuchajcie, jak poczytacie Biblię, to demony można wyganiać jedynie w imieniu Jezusa Chrystusa, więc już nawet tak dziwnie może to zabrzmi, trochę niepoprawnie, ale z technicznego punktu widzenia te egzorcyzmy były przeprowadzane byle jak. Należy demony wyganiać jedynie w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie ma żadnych podstaw, by tutaj chrześcijanie używali innych imion. A po drugie, to jest takie już moje zdanie, może się mylę, może nie. Zobaczcie, że ona chciała tutaj być opętana. I moim zdaniem, jeśli ktoś chce i chce tutaj przy tym trwać, nie chce, by udzielono danej osobie pomocy, no to taka osoba nie zostanie uwolniona i w jej mniemaniu ona miała cierpieć za grzechy innych i być może bała się po prostu, że jeśli zostanie uwolniona, no to już nie będzie mogła ratować innych dusz. Zobaczcie, jak ona została tutaj perfekcyjnie zwiedziona. Dlaczego? Dlatego, że albo nie znała Biblii, albo znała ją bardzo słabo. Ale co więcej, wielu ludzi na podstawie jej przypadku dochodzi do różnych absurdalnych wniosków, również na przypadku tego, co miały powiedzieć demony, których głos został nagrany, jest upubliczniony. Można te taśmy, które księża nagrali, odsłuchać je w internecie. No, wielu ludzi na podstawie reakcji demonów na egzorcyzmy, pewne zachowania, na podstawie tego, co one mówiły, buduje swoją wiarę. Przecież szatan jest ojcem kłamstwa. I też trzeba mieć na uwadze, że w trakcie egzorcyzmów demony mogą kłamać. Więc co możemy zrobić, żeby uniknąć zwiedzenia? Czytać Biblię, czytać Słowo Boże. Szczególnie polecam 6 rozdział listu do Efezjan, w którym mamy napisane, co robić, by unikać zasadzek diabelskich. Czytajcie Biblię, zostańcie z Bogiem.